Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam na 130 odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was pojawi się Johnny Lawrence z serialu Cobra Kai. Moi drodzy, jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to wybrałem kickboxer, akrobata, już Wam pokazuję jakie atuty. Także idźmy dalej. Jeżeli chodzi o informacje ogólne, no to tutaj sobie możecie zastopować. Ja wybrałem postawę walki Steven Thompson. Już Wam pokazuję, jak wygląda, bo wydaje mi się, że jest tak naprawdę bardzo dobrą pozycją walki i dlatego ją wybrałem tutaj dla Johnny'ego. Steven Thompson postawa. Przejdźmy dalej do ustawienia wyglądu. Jeżeli chodzi o włosy, no to wybrałem włosy numer 41. Jeśli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer 2. Jeśli chodzi o zarost, no to tutaj ustawiłem zarost numer 1. No, owłosienie ciała zostawiłem tutaj bez. Jeśli chodzi o kolor włosów, no to kolor włosów na głowie to ciemny blond. Kolor brwi też ciemny blond, zarost tutaj tak samo, no i owłosienie ciała jasny brąz. Przejdźmy dalej. Do ustawienia głowy wybieracie szablon bazowo 34 i przechodzimy do modelowania. Tu możecie sobie zastopować. Macie ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o oczy, no to tutaj oczy wybrałem niebieskie. Jeśli chodzi o tułów, to tutaj wybrałem ciało numer 4, a jeżeli chodzi o odcień skóry, to wybrałem odcień numer 1. Przejdźmy dalej. Tatuażów żadnych tutaj nie było. Jeżeli chodzi o ubrania, moi drodzy, no to wybrałem koszulkę czarną. Z długi rękaw czarne, już wam pokazuję, o proszę bardzo. Jeśli chodzi o spodenki, to wybrałem unikatowe spodnie dresowe czarne. Przynajmniej mam takie odblokowane. Jeżeli nie, to możecie sobie ustawić jakie chcecie, ale wiadomo, na potrzeby tego materiału tutaj takie spodnie są. Jeżeli chodzi o rękawice, to wybrałem czerwone, a tutaj ochraniacz na zęby to wszystko jedno, jakie sobie wybierzecie. Emotki też możecie sobie tu wybierać według siebie. Mam nadzieję, że taka moja interpretacja Johnny'ego Lawrence'a z serialu Cobra Kai się Wam spodobała. Jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!